Ten house to zjebana mapa jest. Zjebana mapa.
Kurwa, to
Humiliation. Humiliation.
Zjebana mapa jak chuj.
Jebana jakaś.
Zajebista. Dobrze, gramy, gramy, gramy.
No zjebana.
Gramy, gramy, Matek. Zajebista jest. Nie kojarzysz jej?
Kojarzę ją.
Nawet pogramy.
Dobrze ją.
Zajebista. Pierdolić. Co byś Dusta zagrał, pewnie zawsze twoją, co?
Ja nienawidzę Dusta.
No to, kurwa, no to zagraj to, zajebista. To ci nie pasuje, jak zajebista mapa, powiedz ty mi, tak szczerze, kurwa. Jedną rzecz chociaż. Fajna mała, kurwa, szybka tutaj jest domek. Powiedz, co ci nie pasuje, no. Dawaj, kurwa, idziemy i tylko, bo zajebista mapka, bo inna. To raz, o taka... To jeszcze się liczy refleks, a nie kamienie żabkami pedalują, kurwa. Pokaż, co potrafisz, kurwa. Jedna z lepszych mapek, kurwa. Gramy, gramy, panowie, nie ma co.
Pokój tam.
Dobra, zajebista jest mapka, kurwa, spoko jest właśnie, zajebista, kurwa, panowie. Kurwa. Gramy, gramy, żadne RTV.
Zajebista, ale zobacz, już wszyscy piszą RTV, nie? <laughs>
No to mówię, dlatego nie piszmy, no daj spokój, no kurwa, panowie, no bez jaj.
Kurwa.
Zajebista mapa. Zobacz, co Bambol robi, co w tym pokoju jest Bambol, zobacz, co tam się dzieje, jaki horror. Mega zajebista mapa. Nie no, raz
Ja
Kurwa, pijcie te RTV, ludzie.
no tak jak Dolsy, no.
jeszcze ich, gdzie oni są?
Żadne RTV, wypierdalaj.
Tak dalej śmieciu, kurwa, i zamknij pizdę.
Nie, nie. Powiedz mi, że ta mapa jest... Powiedz mi, że ta mapa jest chujowa, to komuś kurwa spierdala normalnie. Ty jesteś po chuju, kurwa, jedna z lepszych map, kurwa, następna. Albo rację, możemy zagrać, kurwa. Zajebista mapka.